Cześć, witaj na farmie u Micha. Dzisiejszy odcinek o wszystkim i o niczym, duża ekspansja, dużo zbiorów. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy na farmie. W poprzednim odcinku obsialiśmy soją wszystkie nasze pola. Aktualnie czekamy na żniwa. Pozostało nam jeszcze cztery miesiące. Nie mamy w sumie nic innego do roboty. Ja tylko będę odbierał palety z naszej przetwórni. Jednak przydałby nam się trochę większy kombajn niż ten, co aktualnie mamy. Niestety, no wiadomo, nie stać nas na nic w sumie lepszego. Jedyną naszą nadzieją jest to, że pojawi się coś na wyprzedaży. Mamy cztery miesiące, więc jest jakaś szansa. No zobaczymy, może akurat. Także no ja przewijam do żniw. Widzimy się na żniwach. Mamy październik, soja dojrzała, gotowa do zbioru. Niestety nic nie pojawiło się na wyprzedaży. Będziemy musieli poradzić sobie z naszym bizonem. Nie wiem, czy nie kupię tu w sumie do drugiego. Z tym bizonem jest taki problem, że nasze przyczepki są za wysokie dla niego i nie możemy ni- nic z niego wysypać. Jedyną opcją jest e, zmienienie tej przyczepki na tą niższą, na tą mniejszą. I nie wiem, czy w sumie nie kupię drugiej i będę miał dwie małe przyczepki, wtedy nie będę musiał zbyt często jeździć. A nie wiem, zobaczę. Ja zabieram się za żniwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno zajmie to dosyć chwilę. Taka aktualizacja. Stwierdziłem, że zamiast kupować jakiś kombajn, to wynajmę do, dwa dodatkowe bizony. Są one bardzo tanie, bo tylko czterdzieści cztery tysiące. Skosiłem pierwsze pole. Póki co wynajem kosztował sześć tysięcy trzysta, także w sumie opłacalny interes. Mamy teraz powiedzmy szerokość roboczą piętnaście metrów, czyli idzie to w miarę szybko. Z tamtego pola zebraliśmy dziewiętnaście, niemal dziewiętnaście tysięcy. Także spoko, bardzo fajny zarobek, będzie to około blisko stu tysięcy, bo soja w najlepszym wypadku około czterech tysięcy kosztuje za tysiąc litrów. No dobra, to ja lecę dalej. Taki tylko krótki update. Widzimy się najprawdopodobniej już po żniwach.
Minęło trochę czasu, mamy luty. Już mówię, co się działo. Po pierwsze, żniwa przebiegły dosyć sprawnie na trzy bizony. Nawet to dosyć fajnie, szybko poszło. Zebraliśmy sześćdziesiąt jeden i pół tysiąca soi. Także spoko, to jakieś dwieście dwadzieścia tysięcy myślę, że na tym zarobimy. Wsypałem to od razu do silosu kolejowego, bo na pewno będę sprzedawał to pociągiem. Chyba że znowu coś się zbaguje, popsuje czy coś, no to wtedy zobac-, no zobaczymy. Oprócz tego myślę, że gra mnie chyba jakoś trochę nie lubi. Nic się ciekawego nie pojawiło na wyprzedaży przez cały ten czas. Dopiero dzisiaj mamy za dwadzieścia siedem tysięcy tą większą sadzarkę do warzyw. Myślę, że ją kupię, a sprzedam tą mniejszą. Wyjdzie to jakieś dwadzieścia tysięcy za taki upgrade, także myślę, że spoko. Wszystkie pola zaorałem w międzyczasie. Wszystkie trzy. Na tym jednym takim wąskim, długim musiałem jeszcze rozrzucić wapno, to też zostało zrobione. Nazbierałem trochę już tych palet. Jutro pojadę je sprzedać, bo będę potrzebował tą przyczepę, żeby przywieźć nasze buraki z silosu kolejowego do naszej fabryki. No jest już tutaj trochę, już czuję, że trzeba ją zawieźć, bo te palety zaczynają się tutaj trochę nam bagować. Ta przyczepka czasami sama z siebie się rusza. No, no ale co możemy zrobić? To ja kupię tą sadzarkę. dwadzieścia siedem tysięcy. A sprzedam tą naszą, którą mamy, tą małą, za sześć. No, także spoko, wyszło dwadzieścia tysięcy mniej więcej za to. No nic, ja przewijam jeszcze do jutra, ładuję pozostałe palety, które zostają i później muszę zrobić transport naszych buraków ze silosu. trzysta dwadzieścia dwa tysiące. No, także widzicie, są dobre pieniądze na tym. Fajnie, że Gianci pomyśleli i zrobili palety, które mają pojemność dwóch tysięcy litrów. Zawsze to troszeczkę mniej pracy z tymi paletami. Ja to teraz zmienię przyczepki obydwie, i tą, i tą klasa, żeby miały większą pojemność. Znaczy ta aktualnie nie ma w ogóle żadnej pojemności. I przewiozę trochę buraków z tego silosu kolejowego do naszej fabryki.
Dwa transporty już ogarnięte, jadę jeszcze raz, muszę zajechać, nie wiem ile tam zostało, jakieś trzydzieści tysięcy czy coś takiego. Za każdym razem jak tu przejeżdżam, to tak patrzę po tej mapie i tak sobie myślę, jaka ona pusta jest tutaj, nic zupełnie nie ma, zobaczcie, same tylko pola, nawet tych pagórków za bardzo, jakby zrobili troszkę więcej tych pagórków, troszkę bardziej ukształtowali ten teren, trochę więcej drzew, zupełnie inaczej by to wyglądało, a tak to jak się tak popatrzy, to no nic nie ma, zupełnie pustka. Kolejny update. Jadę właśnie sprzedać nasze buraki konserwowe. Jest taka w miarę przyzwoita cena. Akurat tym razem do supermarketu. W międzyczasie minął chyba już mniej więcej rok od ostatniego, ostatniego czasu, kiedy się włączyłem. Już tylko się zatrzymam. Na tym polu zasiałem marchewki. Są już one gotowe do zbioru. Na tych dwóch polach soja oraz na trzecim, które w międzyczasie kupiłem, pole numer czterdzieści sześć. Docelowo chcę kupić wszystkie te pola tutaj. I myślałem, że zrobię jedno duże pole, a być może zostawię tą ścieżkę po środku i będą po prostu dwa pola. Myślałem też o tym, żeby kupić te dwa i połączyć. No wiadomo, będziemy musieli tutaj dokupywać pól, żeby mieć więcej przestrzeni roboczej, że tak powiem. Jadę teraz do tego supermarketu, później zbieram marchewki, wynająłem już kombajn. Jeszcze jedną rzecz, jaką chcę zrobić, to pojawiła się taka przyczepa tutaj na wyprzedaży. Może mieć ona aż trzydzieści cztery tysiące litrów pojemności, więc myślę, że ją weźmiemy, tylko bez tego, bez pokrywy. Tylko dwadzieścia sześć tysięcy za trzydzieści cztery tysiące litrów, także myślę, że cena jest spoko. Weźmy to. No nic, jadę to sprzedać. Zabieram się za marchewki. Włączę się, zobaczymy ile ich wyjdzie. Myślę, że spokojnie koło pół miliona litrów, może nawet i więcej, zobaczymy. No za to dostaliśmy niemal sto siedemdziesiąt tysięcy. Jadę przygotować się do zbioru marchewek. Tak wielki zestaw ułożyłem z naszych przyczep. Coś koło osiemdziesięciu czy nawet ponad osiemdziesiąt tysięcy litrów powinniśmy tutaj zmieścić. Także spoko, nie będę musiał często jeździć. No i nic, znowu pewnie ze dwie godzinki zejdzie na tym. Włączę się później, zobaczymy ile z tego wyjdzie.
Pierwszy zestaw usypany, jak widzicie, osiem, niemal osiemdziesiąt pięć tysięcy. Przejechałem dokładnie cztery razy, także akurat spoko się to ułożyło. Nawet ten Fendt ma problem to pociągnąć, ale daje radę i tak na tym zaoszczędzimy tutaj czasu, przez to, że mamy taki zestaw. Wyszło to, no to sami widzicie tyle, ja wiem ile to będzie, z jedna piąta pola powiedzmy, czyli pięć takich zestawów, ponad czterysta tysięcy. No zobaczymy na końcu jak to będzie. Ja zabieram się dalej za robotę, może wrzucę jakieś timelapse z tego, chociaż tutaj nie ma nic, nic ekscytującego, tylko po prostu jeżdżę tam i z powrotem. Jak nie, to widzimy się po prostu, gdy zakończą się zbiory marchewek. Albo w sumie pomyślałem, że nie ma na co czekać. Mi tu zejdzie jeszcze pewnie z półtorej godziny jak nic. W międzyczasie pracownicy mogą coś ogarnąć. Więc kupmy wszystkie te pola tutaj. Mamy tak, czterdzieści cztery tysiące, czterdzieści osiem tysięcy, więc w sumie najwięcej. I trzydzieści jeden. I teraz tak, mamy, na tym polu nie ma nic. Co my tam mamy? Zaorane to jest? Tak, jest zaorane, także spoko. Na tym polu mamy zasiany owies. Także zaraz wyślę pracownika w naszym kombajnie, żeby zaczął go zbierać. Tutaj mamy kultywatorowane. Więc w sumie w międzyczasie jeden traktor mamy wolny i tak nie ma co robić nim, także możemy wysłać pracownika tutaj z pługiem. Przynajmniej nie będziemy się musieli przejmować chwastami. Później po żniwach soi zrobimy z tego dwa duże pola. No i tyle. Taka ekspansja w sumie wyszła nieplanowana tak do końca. To znaczy był to zamysł, ale nie myślałem, że tak szybko. Tutaj podjedziemy tym naszym bizonem tam na to pole. Nawiezienie pięćdziesiąt procent, więc szału nie będzie, no ale zawsze to coś. No pole nie jest takie małe, tego owsa tu będzie to trochę z tego. Dobra, powiedzmy pan Andrzej niech zasuwa. Tu jeszcze do tego Fiata wsadzimy jakiegoś innego typa.
O, a czyż tutaj nie pisze, żeby chwast rosnął? To nie wiem, czy to w ogóle opłaca się to orać? Może to w sumie olejemy. Nie mam pojęcia. Chyba tak. Chyba to oleję, bo nic nie pisze, że o chwastach, więc nie ma sensu tego orać. Weźmiemy ten ciągnik na to duże pole. Ja tam jeszcze przejadę parę razy, a później puszczę pracownika, żeby orał to nasze pole marchewek. Kolejny zestaw napełniony. Wszystkie trzy przyczepy, mimo tego, że nie wygląda. Nie wiem dlaczego, często mi się tak zdarza. Przypomnę, gram na konsoli PlayStation pięć. Ta ostatnia przyczepa jest pełna, tylko że po prostu nie ma tekstury. Jedynym sposobem, żeby to naprawić, jest zapisanie i wczytanie gry. No w sumie już to zrobię, żeby pokazać. No i zobaczcie, już jest tak, jak powinno być. Dziwna sprawa. Po prostu po kilku napełnieniach jakby. Oczywiście mój zegar musi teraz bić. Już nawet nie wiem, co mówiłem. No, że po kilku napełnieniach często się to zdarza w niektórych przyczepach. Nie wiem, od czego to zależy. Po prostu brakuje mu tekstury. A nic, tu widzicie, pan Andrzej zasuwa z, z owsem. A nic, ja kontynuuję zbiory. Widzimy się najprawdopodobniej, gdy zbiorę soję, tak myślę. Zobaczymy. Albo w ogóle w przyszłym roku na zasiewie. To się okaże, czy coś się po drodze wydarzy. Cały czas próbuję kupić jakiś używany sensownej wielkości kombajn, ale chyba już od dwóch lub trzech lat żaden kombajn w ogóle nie pojawił się na wyprzedaży. Trochę lipa. W najgorszym wypadku zainwestujemy w coś nowego. No nie wiem, zobaczymy. Zbiory marchewek mamy ogarnięte. Już pokazuję, ile tego mamy. Do fabryki wsypaliśmy równo dwieście czterdzieści tysięcy. A tam mamy dwieście sześćdziesiąt. Czyli mamy na oko tak dwadzieścia jeden miesięcy do przodu zapasu. Plus jeszcze troszeczkę mamy buraczków, to no znowu praktycznie na dwa lata. Niecałe teraz, teraz niestety troszkę brakuje. Jedną rzeczą, którą chcę zrobić, bo już nie mogę wytrzymać, patrząc na te traktory i na te maszyny, które są ta, aż tak brudne, to muszę kupić w końcu tą myjkę. Nie wiem, może postawimy ją może tutaj, tak. Będzie to nasza, powiedzmy, stacja do mycia tutaj.
Już lecę to umyć. Jeszcze pokażę, co mi się stało. Niestety w Zetorze. W sumie na sam koniec pracownik dojechał do końca i brakło niestety paliwa. Będę <laughs> musiał przywieźć tutaj paliwo, bo jak nie, to zostanie tutaj na zawsze. No trochę niefortunnie. Nawet by się nie udało dojechać. No cóż. Ta przyczepka znowu się zbagowała. Chyba tylko raz udało mi się napełnić i znów to samo. W sensie, że sypuje się do niej, ale nie ma tekstury. Być może to tylko niektóre przyczepki mają taki problem, bo ta na przykład i ta. Chyba nigdy nie zdarzyła mi się taka sytuacja. Inną, o której jeszcze pamiętam, że często się to zdarzało, to była ta czerwona, tutaj ta jedna z największych. W niej też bardzo często ten sam problem. No ale no cóż, nie wiem, od czego to zależy. Ja zaparkuję te maszyny, załatwię paliwo dla naszego Fiata. Nawet nie wiem, czy wcześniej nie nazwałem go Zetorem. No ale dobra. No i teraz tak, ja muszę połączyć po żniwach soi, połączę te pola. Zrobię jedno tutaj, jedno i tutaj jedno pole, będą dwa takie dosyć spore. Tu muszę jeszcze skończyć orkę. Później będę potrzebował jeszcze rozsypać wapno na tym dużym polu. Taki plan na najbliższą przyszłość. No pierwsze jeszcze tankowanie Fiata. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Odcinek nie powinien być zbyt długi, chociaż ja wiele godzin tutaj przegrałem. Dwa albo trzy lata, już nawet nie pamiętam. Zapraszam do subskrypcji, żeby nie przegapić następnych odcinków. Już w następnym odcinku będzie ogłoszony konkurs. Myślę, że dosyć fajna nagroda. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.